Rozdział czwarty. Na wyzwanie sierżanta Wilsona z Birston główny detektyw Sussex przybył z głównej kwatery o trzeciej nad ranem w lekkim powoziku zaprzężonym w zmęczonego konia. Pociągiem odchodzącym o 5.40 przesłał wiadomość do Scotland Yardu, a o 12.00 oczekiwał nas na stacji w Beirstone, Pan White Mason był spokojnym, miłym mężczyzną, w luźnym, tweedowym garniturze, rumianym, z gładko wygoloną twarzą, silnie zbudowany o potężnych, pałąkowatych nogach, odziany w gatry, przypominający względ, wyglądem raczej jakiegoś gospodarza, emerytowanego leśniczego lub kogokolwiek innego. Tylko nie wielce obiecującego funkcjonariusza prowincjonalnej policji kryminalnej. Bardzo ciekawy przypadek, Pani McDonald. Powtarzał. Gazeciarze zlecą się tu jak muchy, ale mam nadzieję, że skończymy naszą robotę, zanim wścibią do niej swoje nosy i zatrą wszelkie ślady. Nie pamiętam niczego podobnego. Kilka szczegółów przypadnie Panu do gustu, Panie Holmes. Tego jestem pewny. I Pana również zainteresuje, doktorze Watson, bo i lekarze będą tu mieli coś do powiedzenia. Pokoje dla Panów są w Westwile Arms. Nie znalazłem innego pomieszczenia, ale słyszałem, że tam będzie czysto i wygodnie. Ten człowiek zajmie się rzeczy. Tędy, panowie, jeśli łaska. Detektyw Sussex był ruchliwym i bistym człowiekiem. W ciągu dziesięciu minut znaleźliśmy się wszyscy w naszych pokojach. Po następnych dziesięciu minutach siedzieliśmy w głównej sali gospody i słuchaliśmy krótkiego sprawozdania o wypadkach, które przedstawiłem w ogólnych zarysach w poprzednim rozdziale. Macdonald robił notatki, podczas gdy Holmes siedział zamyślony, z wyrazem zdziwienia i głębokiego zachwytu, z jakim botanik przygląda się rzadkiemu i cudownemu kwiatowi. Niezwykłe, rzekł, kiedy cała sprawa została wyłuszczona w istocie niezwykłe. Nie przypomina sobie wypadku, którego szczegóły byłyby równie ciekawe. Wiedziałem, że pan tak powie, panie Holmes, powiedział White Mason, urodzony w Sussex idziemy z duchem czasu. Opowiedziałem panu, jak się sprawy mają, do chwili kiedy między trzecią a czwartą rano przejął śledztwo od sierdzianta Wilsona. Na honor moja klacz miała ciężką przeprawę, ale ostatecznie nie, da, nie było się co spieszyć, bo nie miałem właściwie nic do roboty. Sierżant Wilson zebrał wszystkie szczegóły. Sprawdziłem je i rozważyłem, dodając kilka swoich spostrzeżeń. To jest za to Holmes gorączkowo. Przede wszystkim oglądałem młotek. Doktor Wood służył mi pomocą. Nie zaleźliśmy na nim... Najmniejszych śladów walki. Miałem nadzieję, że jeśli pan Douglas bronił się młotkiem, zadał mordercy jakąś ranę, zanim upuścił go na dywan. Ale nie było na nim żadnego znaku. To rzecz prosta, niczego nie dowodzi, zauważył inspektor McDonald. Znam szereg morderstw z w młotka, gdzie jednak na młotku nie było żadnych śladów. Właśnie, nie dowodzi to, aby młotka nie użyto, ale jeśli byłyby na nim jakieś plamy, mogłoby nam to coś pomóc. Nie było jednak żadnych. Potem oglądałem strzelbę. Użyto nabojów śrutowych, a jak zwrócił uwagę Sierżant Wilson, spusty były związane drutem. Tak, że przy pociągnięciu za jeden następował wyższą z obólów. Ten, kto związał spust razem, był pewny, że nie chybi swojej ofiary. Strzelba z przyciętymi lufami ma zaledwie dwie stopy długości. Można ją było łatwo schować pod strukturem. Nazwiska fabrykanta nie znalazłem, ale w rówku między lufami wyryte są litery P, E, N. -Y. Reszta nazwiska została obcięta z piłką. Wielkie P z ozdobnikiem u góry, nieco mniejsze E i N? spytał Holmes. Właśnie. Pennsylvania Small Arts Company. Znana firma amerykańska, rzekł Holmes. White Mason spojrzał na mojego przyjaciela, jak lekarz praktyk z małego miasteczka na specjalistę z Harley Street, który jednym słowem usuwa trudności dla niego nie do przezwyciężenia. To się nam przyda, panie Holmes. Ma pan słuszność. Cudownie, cudownie. Czy pan pamięta nazwiska wszystkich fabrykantów broni na Kult Ziemskiej? Holmes machnął ręką, nie odpowiadając na pytanie. Nie ulega wątpliwości, że to strzelba amerykańska, mówił dalej White Mason. Czytałem, o ile mi się zdaje, że w pewnych częściach Ameryka, Ameryki używają strzelb z odpiłowanymi rufami. Przyszło mi to do głowy, chociaż nie umiałem sobie wtłacić napisu. To dowód, że człowiek, który wszedł do domu i zabił właściciela, był Amerykaninem. MacDonald y potrząsł głową. Nie należy się spieszyć, rzekł. Nie mamy dotąd żadnego dowodu, który by przemawiał za obecnością w domu Kościowcego. Otwarte okno, krew na futrynie, tajemnicza kartka, siale stóp, w kącie strzelba. Wszystko to mogło być celowo zaaranżowane. Pan Douglas był Amerykaninem, albo przynajmniej długo przebywał w Ameryce. Tak samo pan Barker. Nie trzeba sprowadzać Amerykanów z zewnątrz, kiedy masz ich w domu. Locke Ames. Co pan sądzi o nim? Możemy mu ufać? Służył 10 lat u sir Charlesa Handosa. Solidny jak skała. Był u Douglasa od chwili, kiedy ten kupił dwór przed pięciu laty. Nigdy nie widział w domu takiej strzelby. A zatem strzelba była ukryta. Dlatego spiłowano lufy. Mogła leżeć w każdym kwerku. Czy mógłby przysiąc, że takiej strzelby nigdy w domu nie było? W każdym razie jej nie widział. Macdonald potrząsnął swoją upartą szkocką głową. To mnie nie przekonuje, rzekł. Niech się pan zastanowi. W miarę jak angażował się w argumentowanie, nabierał coraz bardziej aberdyńskiego akcentu. Zastanowi się, jakie to pociąga następstwa. Jakie przyjmiemy, z... jeśli przyjmiemy, że strzelbę wniesiono do domu i że wszystkiego, co się stało, dokonał ktoś z zewnątrz, o, człowiekowi tą. Te, nie do pomyślenia, to wbrew rozsądkowi. Co pan sądzi o tym, panie Holmes? Proszę przedstawić swoje stanowisko: że Holmes najbardziej sędziowskim tonem otóż, ten człowiek, o ile rzeczywiście istnieje, nie jest złodziejem. Obrączka i kartka wskazują, że mamy do czynienia z morderstwem, z premedytacją z powodów prywatnych. Bardzo dobrze. Mamy człowieka, który zakrada się do domu z postanowieniem podjęcia morderstwa. Więc, jeśli w ogóle cokolwiek wie, że ucieczka będzie trudna, gdyż dom otoczony zwoną, jakiej broni musiałby użyć w taki, takiej, powiecie, panowie, która sprawiałaby jak na nie hałasu? Jedynie w tym wypadku mógłby mieć nadzieję, że po dokonaniu zabójstwa wymknie się szybko przez okno, przejdzie w brud fose i ucieknie. I ucieknie, gdzie zamierza. To zrozumiałe, ale niezrozumiałe jest, dlaczego wziął broń najhałaśliwszą, wiedząc dobrze, że zwabi na miejsce wszystkich ludzi i że według wszelkiego prawdopodobieństwa zostanie spostrzeżony, zanim zdoła przybyć fosę. Czy to możliwe, panie Holmes? No cóż, przedstawił pan mocną argumentację. – Odparł z zamysłem mój przyjaciel. – Z pewnością. Wymaga to uzasadnienia. – Ośmielę się zapytać, panie White. Czy zbadał pan od razu drugi brzeg fosy, żeby znaleźć jakieś ślady? Czy ktoś wyszedł tamtędy z, z wody? – Nie znalazłem żadnych ślad, panie Holmes. Ale brzeg jest wyłożony kamieniami i dlatego trudno się zobaczyć. – Żadnych śladów ani znaków? – Żadnych. – Ha! Czy moglibyśmy teraz udać się do dworu? Może znajdzie się jakiś dorobiec? wagi. Chciałem to zaproponować, panie Holmes, ale uważam, że stosowne powiadomić panów o wszystkim. Myślę, że gdyby wpadł pan na, jakieś, na coś ciekawego, White Mason spojrzał z powątpywaniem powątp powątp na detektywa motora. Pracowałem już razem z panem Holmesem, że inspektor MacDonald. Zna się na rzeczy. Mam w każdym razie swoją metodę, powiedział Holmes z uśmiechem. Zabieram się do każdej sprawy z myślą, by pomóc policji i aby sprawiedliwości stało się zadość. Jeśli kiedykolwiek drogi moje i władz urzędów się rozeszły, to dlatego, że władze sama się ode mnie odsunęły. Nie mam nigdy zamiaru pracować ich kosztem, ale roszczę sobie również prawo, panie Mason. Aby pozwolono mi iść własną drogą i podać rezultaty, które uznam za stosowne w całości, a nie cząstkowe. Pańska obecność jest dla nas zaszczytem, to też służy mi wszelkimi wiadomościami. rzekł serdecznie u White Mason. Proszę z nami, doktorze Watson, a w przyszłości prosimy o wzmiankę w pańskiej książce. Szliśmy staroświecką, wiejską uliczką. Między dwoma rządami przyciętych wiązów doprowadziła nas do dwóch starych kamiennych słupów, zniszczonych przez pogodę i obrośniętym chem. Na ich szczytach widniały bezkształtne fragmenty, będące niegdyś kamiennymi rzeźbami, stojących na tylnych łapach lwów kapusów z bielstołu. Minąwszy filary szliśmy aleją, wijącą się przez trawnik z dębami, jakie widuje się tylko na wiejskich terenach Anglii. Za zakrętem w staromodnym ogrodzie wyłonił się długi, niski dwór z czasów króla Jakuba, zbudowany z ponurej, brunatnej cegły. Podszedł, podszedł się bliżej, spostrzegliśmy drewniany most, zwodzony i piękną, szeroką fosę z wodą spokojną i błyszczącą, jak rtęć w zimnym słońcu zimowym. Trzy stulecia przeszły nad starym dworem, stulecia urodzin i powrót do domu, zabaw sąsiedzkich i zebrań polujących na lisy myśliwych. Dziwne, że teraz w starości ta przykra sprawa rzuciła cień na jego czcigodne mury. A jednak te spadziste, dziwaczne dachy i szczyty były stosownym terenem dla jakiejś strasznej, strasznej okrutnej intrygi. Kiedy patrzyłem na głęboko osadzone okna i długi, ciemny, zmyty przez deszcze frontą budynku, czułem, że nie mógłbym znaleźć odpowiedniejszej sceny do takiej tragedii. To jest to okno, rzekł White Mason, zaraz na prawo od mostu. Otwarte, tak jak znaleziono je ubiegłej nocy. Trochę za wąskie, żeby przeszedł przez nie człowiek. Cóż... Nie był to w każdym razie o tył mężczyzna. Wiemy o tym i bez pana, panie Holmes, ale ja lub pan prześlizgnęlibyśmy się przez nią z łatwością. Holmes stanął nad brzegiem fosy i spojrzał na drugi brzeg. Potem uważnie obrzał kamienne obrzeże i trawnik za nim. Ma pan dobre oczy, panie Holmes, rzekł White Mason. I nie ma w tym nic ciekawego, żadnych śladów człowieka, zresztą Czemu miałby zdać ślady? Właśnie. Dlaczego? Czy woda jest zawsze brudna? Zawsze. Mam mniej więcej taki kolor. Potok przyjął się glinę. Jak wybuch jest fosa? Około dwie stopy przy brzegach i trzy na środku. Trudno zatem przypuszczać, żeby ten człowiek mógł się w niej utopić, próbując przejść. Nie, nie utopiłoby się tu nawet dziecko. Przeszliśmy przez zwodzony most i u wejścia do domu przywitał nas dziwaczny, kościsty, wysuszony mężczyzna, lokaj Ayns. Biedny starzec był blady i drżący z przerażenia. Miejscowy policjant, wysoki, sztywny, melancholiczny melacholi, mężczyzna, trzymał wciąż jeszcze straż na miejscu zbrodni. Lekarz odjechał. Jest tu coś nowego, sierżancie? zapytał White Mason. Nie, proś pana. A zatem możecie iść do domu. Jesteście zmęczeni. Poślemy po was w razie potrzeby. Lokaj nie zaczyna za drzwiami. Tak będzie lepiej. Powiedzcie mu, aby zawiadomił pana Cecilia Barkera, panią Douglas i gospodynię, że może będziemy chcieli ich przesłuchać. A teraz pozwólcie panowie, że przedstawię w rzecz z mojego punktu widzenia, a potem wy wypowiecie swoje zdanie. Ten mister specjalista zrobił na mnie dobre wrażenie. Solidnie nie oceniał fakty i odznaczał się chłodnym, jasnym, zdrowym rozsądkiem, który mógł utrwać mu drogę w zawodzie. Holmes słuchał go z uwagą, bez śladu zniecierpliwienia, jakie tak często wywołują wypowiedzi urzędowych przedstawicieli władzy. Samobójstwo czy morderstwo? To nasze pierwsze pytanie, nieprawdaż, panowie? Gdyby to było samobójstwo, trzeba by przyjąć, że denat najpierw zdjął i ukrył swoją obrączkę, że przyszedł tu w szlafroku, deptał zabłoconymi butami w kącie za zasłoną, aby upozorować, że ktoś tam na niego czyhał. Otworzył okno, poplamił krwią. Z pewnością możemy to wykluczyć, rzekł McDonald. I ja tak sądzę. Samobójstwo nie wchodzi w grę, a zatem popełniono morderstwo. Chodzi tylko o stwierdzenie, czy popełnił je ktoś z domu czy spoza domu. Dobrze, słuchajmy argumentów. I w jednym i w drugim wypadku zachodzą poważne trudności z wyjaśnieniem, a jednak musiała zajść jedna z tych ewentualności. Przypuścimy najpierw, że zbrodnię popełniła jakaś osoba lub osoby spośród rolników. Zwabili tu ofiarę w czasie, kiedy wszędzie było cicho, ale nikt jeszcze nie spał. Potem dokonali zbrodni najdziwaczniejszą i najgłośniejszą bronią w świecie. Jakby chcąc zawiadomić wszystkich, co się stało bronią której nikt przy tym w domu nie widział. To nie wydaje się bardzo prawdopodobne. W istocie nie wydaje się prawdopodobne. Otóż wszyscy się zgadzają, że kiedy tylko wszczęto alarm, nie płynęło minuty, a cały dom, wszyscy, nie tylko pan Cecil Barker, chociaż twierdzi, że był pierwszy, ale Ames i inni, zbiegli się na miejsce zbrodni. Czy chcecie mi mówić, że przez ten czas winowajca zdążył zdobyć ślady w kącie, otworzyć okno, poprawić krwią futrynę, zdjąć z palca trupa ślubną obrączkę i tak to niemożliwe. Ma Pan słuszność, że Holmes zgadza się z Panem. A zatem musimy przyjąć hipotezę, że dokonał tego ktoś z zewnątrz. Mamy i w tym wypadku poważne trudności, ale w każdym razie jest to niemożliwe. Człowiek ten wszedł do domu pomiędzy czwartą 4:30 a 6, to znaczy między zmierzchem a podniesieniem mostu. We dworze byli goście, a tym drzwi zostawiono otwarte, tak że nie napotkał na żadne przeszkody. Mógł to być zwyczajny złodziej albo ktoś mający osobiste porachunki z panem Dagrasem, Ponieważ pan Daglas spędził część życia w Ameryce i strzelba pochodzi z Ameryki, teoria osobistych porachunków wydaje się bardzo prawdopodobna. Wślizgnął się do tego pokoju, ponieważ był pierwszy z brzegu i ukrył się za zasłoną. W tym czasie wszedł do pokoju pan Douglas. Doszło do krótkiej rozmowy, o ile w ogóle doszło, bo pan Douglas mówiła, że już w kilka minut po z mężem usłyszała wystrzał. Świadczy o tym świeca, że Holmes. Właśnie, świeca, zupełnie nowa, wypaliła się zaledwie na pół cala. Musiał postawić ją na stole, zanim został napadnięty. W przeciwnym razie, oczywiście, spadłaby na ziemię wraz z nim. Jest to dowodem, że nie napadnięto go przy wejściu do pokoju, kiedy wszedł pan Barker, zapalono lampę i zgaszało świecę. To wszystko jasne. Na tych podstawach możemy sobie teraz odtworzyć, co się stało. Pan Douglas wchodzi do pokoju, ustawia świecę. Z zasłony wysła się mężczyzna. Uzbrojony w strzelbę, domaga się obrączki. Bóg wie czego, ale tak musiał być. Pan Douglas daje mu ją. Potem albo z zimną krwią, albo w czasie walki. Douglas mógł bowiem chwycić młotek, znaleziony po to Zastrzelił Daglasa z tej strasznej strzelby. Rzucił broń, a także, jak się zdaje, tę tajemniczą kartkę z napisem DV341, w której znaczenie jest dla nas niejasne. I uciekł przez okno, przez bagnistą fosę, w chwili, kiedy Cecil Baker ba przybył na miejsce z broni. Cóż pan na to, panie Holmes? Bardzo ciekawe, ale trochę nieprzekonywujące. Człowieku. Chociażby to był nonsens, wszelka inna kombinacja byłaby jeszcze gorsza, zawołał McDonald. Ktoś zabił człowieka, ale ktokolwiek by to był, mógłby pan udowodnić, że zabił go w inny sposób. Po cóż miał uciec przez fosę, kiedy wówczas łatwo można by było przejść drogę? Po cóż by miał urzec strzelby, kiedy cisza dawała mu szansę ucieczki? Nie, panie Holmes, na pana kolej użyć nam wskazówek, kiedy teoria pana White'a Masona nie przemawia panu przekonania. W czasie tej długiej rozmowy Holmes siedział, obserwując wszystko, zwracając uwagę na każde wydane słowo, strzelając bystrymi oczyma na lewo i prawo i marsząc w zadumie czoło. Chciałbym powiedzieć fakty, zanim zdobędę się na teorię, inspektorze, że klękałem przy trupie. Te rany są naprawdę straszliwe. Czy moglibyście powrócić na chwilę lokaja? A mesie. A mesie, Rozumiem, że widzieliście często to niezwykłe piętno wypalony z żelazem trójkąt w kole na przedramieniu pana Dagrasa. Często, proszę pana. Nigdy nie słyszeliście, co ma oznaczać? Nie, proszę pana. Wypalenie tego znaku musiało być bardzo bolesne, bo jest on bez wątpienia wypalony. A teraz widzę, Amesie, że na szczęście pana Daglasa przylepiony jest mały plaster. Czy zauważyliście go za życia? Tak, proszę pana, pan zaciął się przy goleniu wczoraj rano. Czy często się zacinał? Nie, pierwszy raz od dłuższego czasu. To ciekawe, rzekł Holmes. Może to tylko zbytko okoliczności, ale... Też może wskazać na zdenerwowanie z powodu groźnego niebezpieczeństwa. Czy zauważyliście coś szczególnego w jego zachowaniu? Uderzyło mnie, że był trochę podniecony i jakby niespokojny. Ha, zatem napad nie był zupełnie niespodziewany. Zdaje się, że czynimy pewne postępy, prawda? A może pan się zajmie przesłuchiwaniem, inspektorze? Nie, panie Holmes, jest w lepszych rękach. Dobrze, a zatem przejdźmy do kartki DV341. To zwykły kartonik. taki w domu? Nie sądzę. Holmes przemierzył pokój, poszedł do biurka i z obu stronych kałamarzy kapnął nieco i nieco tam na bibułę. Tego tu nie napisano, powiedział. Ten atrament jest czarny, a tamten czerwony. Kartkę zapisano tępą stalówką, a te są ostre. Nie. Napis sporządzony został, że się tak wydarzy, gdzie indziej. Czy macie oni coś do powiedzenia, a, a mesie? Nie proszę pana, nic. Co pan sądzi, inspektorze? Robi to wrażenie jakiegoś taj... tajemnego stowarzyszenia. Tak samo i piętno na świadomieniu. I ja tak sądzę, rzekł White Mason. Mason. Dobrze, przyjmijmy tę hipotezę i zobaczymy, czy usunie trudności. Jakiś członek takiego stowarzyszenia dostaje się do domu, czeka na pana Glasa, rozsadza mu czaszkę, tą bronią i w wrót przez bagnistą fosę, postawiając obok trupa kartkę, która, kiedy zostaje wspomniana w gazetach. Poinformuję pozostałych członków stowarzyszenia o dokonane zemście. Tu to się zgadza, ale dlaczego ta strzelba, a nie i na broń? Właśnie. I zniknie się obrążki. Otóż to. I dlaczego nikt dotąd nie został aresztowany? Jest teraz po drugiej. Sądzę, że od świtu wszyscy policjanci w promieniu 40 mil wypatrują przemoczonego środnia. Zgadza się, panie Holmes. O ile się zatem nie ukrył gdzieś blisko, albo nie zmienił ubrania, nie mogą go przeoczyć, a jednak dotąd go nie znaleźli. Holmes podszedł do okna i obejrzał przez lupę krwawą plamę na futrynie. To ślad buta. Stopka szeroka, jakby zupełnie płaska. To ciekawe, bo wnosząc śladów nóg w zabłoconym kącie, należałoby spojrzeć zgrabniejsze podeszwy. A jednak te ślady są niezbyt wyraźne. A co tam leży ty, pod tym bocznym stolikiem? Ciężarki do gimnastyki, pana Douglasa, rzekł Ciężarek widzę tylko jeden. Gdzie drugi? Nie wiem, panie Holmes. Może był tylko jeden. Nie widziałem ich od miesięcy. I jeden ciężarek? Zaczął, gwał... Zaczął Holmes poważnym tonem, ale przerwał mu gwałtowne pukanie do drzwi. Do środka znajdował wysoki, ogorzały, gładko ogolany mężczyzna o inteligentnym wyglądzie. Nie trudno było zgadnąć, że to Cecil Barker, o którym nam już mówiono. Jego przenikłe oczy spoglądały pytająco, gdy przenosił wzrok z jednej twarzy na drugą. – Przepraszam, że panu przerywam, – rzekł. – Ale chciałem, żeby panowie usłyszeli nowinę. – Aresztowanie? – Nie, niestety nie. Ale znaleziono jego rower. Ten człowiek u rower. Niech panowie przyjdą i zobaczą. Leży o sto jardów od wejścia. Zastaliśmy kilku stajennych i gapiów oglądających rower, który wydobyto z krzaków, gdzie był schowany. Był to mocno wysłuszony racz White Wolf. Obłocony, jak, bo, jak po dalekiej podróży. Miał się średoku torbę z kluczem do nakrętek i oliwiarką, ale nic nie wskazywało na właściciela. Byłoby wielką pomocą dla policji, że inspektor, gdyby rower był opatrzony numerem i zarejestrowany, ale trzeba się zadowolić tym, co mamy. Jeśli nie wiemy, dokąd się udał, dowiemy się. Przynajmniej skąd przybył. Ale czemu pożyczył rower? Jak uciekł bez niego? Nie mamy dotąd żadnych wskazówek, pani Holmes. Naprawdę? Za dumą odpowiedział mój przyjaciel.